W dzisiejszym odcinku wspaniały jacht żaglowy, który miałem przyjemność nagrać podczas festiwalu Polboat Gdynia. Poznajcie Jeanneau Sun Odyssey trzysta pięćdziesiąt.
Witamy Was na kolejnym jachturze Tomka Landowskiego. Już doskonale znacie, ponieważ widzieliśmy się sześć miesięcy temu na targach w Düsseldorfie. Jesteśmy w tej chwili w niecodziennej sytuacji, dlatego że jest to mój pierwszy jachtur po jednostce żaglowej. W Düsseldorfie mieliśmy okazję podziwiać fantastyczne super jachty o długości prawie dwudziestu pięciu metrów, przede wszystkim marki Cranchi, a w tej chwili mamy coś zupełnie innego. Ja się wywodzę z żeglarstwa, więc ten temat mnie bardzo interesuje. Tomasz, opowiedz proszę, co my tutaj mamy.
Super. Nie miałem czasu za dużo popływać, bo ją zbudowaliśmy tak naprawdę na tydzień czasu przed targami.
Mhm.
Nawet jeszcze antyfouling nie jest pomalowany, nie było na to czasu, więc musimy to zrobić. Te kilka rejsów, które odbyłem, mogę powiedzieć, że ta jednostka super pływa.
Mhm.
To jest to nowoczesny kadłub. Spodziewałem się, że będą jakieś podobne odczucia do, do jednostek klasycznych, których pływałem.
Mhm.
Ja też się wodzę żeglarstwa.
Okej.
Natomiast bardzo mile mnie to zaskoczyło, jak ta łódka pływa. Mieliśmy bardzo fajne warunki. Na pełnym wietrze i na pełnym półwietrze i na ostrych wiatrach testowaliśmy. Nie ma do czego się tutaj naprawdę przyczepić.